Okej, cześć, witajcie. Dzisiaj mamy poniedziałek, kolejny trening dołu. Dzisiaj zaczynamy trening od front squatów. Później jeszcze po nim zrobimy martwy. Pierwszy raz od dłuższego czasu robię fronty właśnie na większym ciężarze, znaczy będę robić. No i zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie. Ale chyba dużo nie będę mówił, bo będą wiercić, więc zaczynamy.
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
No dobra, front squaty poszły tak, jak zamierzałem, czyli 135 na 3. No i teraz przechodzimy do nabijania objętości martwym ciągiem sumo. Zobaczymy, jak pójdzie na tym sprzęcie dla mnie te ćwiczenie. Tutaj już nie będę nagrywał rozgrzewki, tylko lecimy od razu z serią główną. No i tutaj miałem mały wypadek, coś z oponą się stało. I się przedziurawiła delikatnie. Tu leży. Niestety na zbyt dużym ciężarze dzisiaj nie zrobię tego martwego. No ale cóż, tak to bywa na tej prowizorce. Zobaczymy, co zaraz uda mi się zmontować. No to dobra, lecimy z martwym ciągiem z deficytu. 165 kg z minus 3 cm od wysokości olimpijskiej. Let's go. Okej, dobra. Jeżeli chodzi o zapas na sztandze, do pakowania ciężaru już go nie było. Ten deficyt 3 cm dosyć mocno poczułem, więc i to utrudniło sprawę, więc nie potrzebowałem aż tyle ciężaru, mimo że no ta opona już się zepsuła i zaczęła z niej lecieć woda. A szkoda, bo to był największy obciążnik. No i tak jak zwykle zostały mi same izolacje na czwórki, na dwójki, plus trening brzucha, więc przechodzimy dalej, żeby nie zanudzać. Let's go.
Okej, dobra, mamy czwartek. Trening miał być nagrywany w środę. Niestety zapomniałem karty pamięci. No, zdarza się. Więc dziś zobaczymy, jak pójdą głównie siady. No i jeszcze zobaczycie pierwszą i ostatnią serię zarzutów. Dzisiaj już o jedno powtórzenie mniej w serii. I ciężar troszeczkę większy. Zobaczymy, jak z techniką będzie. Ci, co wiedzą z poprzednich moich vlogów, jak wyglądają u mnie plany treningowe. Pierwsze 3 tygodnie treningów objętościowych są takie same, więc nie przedłużając, lecimy dalej. No okej, dzisiaj zarzuty już poszły na troszeczkę wyższym ciężarze, już troszeczkę większym oporem. Teraz przechodzimy do siadu, zobaczymy, jak pójdą. Dzisiaj troszeczkę bardziej się czuję wymęczony po tych zarzutach niż tydzień temu, aczkolwiek nie wiem, czy w ogóle będę szalał z tym ciężarem, bo przysiad nie jest tutaj ćwiczeniem głównym, więc no zobaczymy, jak to pójdzie. Tutaj bardziej chcę zobaczyć, ile mi powróci siły po tamtej przerwie. Myślę, że na tym treningu już w sumie siłowo stoję bardzo podobnie, tak jak i byłem przed deloadem, więc no nie przedłużając, lecimy. No i z najważniejszych ćwiczeń z tego treningu to już byłoby na tyle. No i przechodzimy do podsumowanka. No okej, i tak jak widzieliście, u mnie pik formy wygląda w następujący sposób. Tutaj akurat przy ćwiczeniu dynamicznym schodzę powtórzeniami w dół. Kolejne treningi będą wyglądać tak, że najpierw zaczynam od 5 powtórzeń, 5 serii, potem za tydzień już będę miał 3 powtórzenia w 5 seriach.
No i kolejne tygodnie, schemat będzie podobny dosyć. Tyle, że jeszcze niżej będę schodził z tymi powtórzeniami. Tutaj w zarzutach dawno ich nie robiłem. Z tego co pamiętam, to ten martwy troszeczkę mi się podniósł po nich, więc i myślę, że tu w tym przypadku się sprawdzą. Co do martwego jeszcze prawdopodobnie następny trening klasykiem zobaczę, może spróbuję przechwytem go zrobić, bo ciężko mi stwierdzić, czy ten zamek uda mi się wyrobić do zawodów. Fajnie mieć jakąś alternatywę. Ja szczerze mówiąc nigdy nie robiłem tych przechwytem. Aczkolwiek z tego co pamiętam, raz sprawdzałem na jakichś mniejszych ciężarach, to ten przechwyt akurat przy klasyku dosyć dobrze się trzyma. Sumo się ma troszeczkę gorzej, ale kto co lubi, każdy ma swoje, jak to mówią. W tych zarzutach miałem troszeczkę wyższy skok ciężaru, ja już tam przy niektórych powtórzeniach już musiałem głębiej schodzić, żeby sztangę wbić na barki, czyli już do przysiadu we froncie. Aczkolwiek jeszcze troszeczkę brakuje mi do życiówki, więc myślę, że i te zarzuty i tak się sprogresują i będę spokojnie mógł wchodzić z ciężarem w nich. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Swoją drogą też sprzęt mi nie ułatwia treningu tych zarzutów, bo akurat w przypadku tego ćwiczenia, no to niestety, ale sprzęt powinien być jak najwyższej jakości. Łożyska też swoją drogą dobre, ułatwiają te ćwiczenie, gdzie na tej sztandze w ogóle ich nie ma. Co do treningu front składów, no poszły dosyć dobrze, 135 na 5, spodziewałem się tylu. Ogólnie wykalkulowałem sobie, na jakim ciężarze mogę skończyć. Z mojego ostatniego treningu frontów, to już bardziej trening objętościowy był, to 115 na 9. No i z moich wyliczeń wyszło, że przy tym wyniku powinienem zrobić 135 na 3 około. No i to się sprawdziło. Może bym zrobił jeszcze jedno powtórzenie, aczkolwiek już wolałem nie ryzykować, bo trenowałem bez asekuracji. Chociaż tutaj po robieniu zacher składów przez dłuższy czas ta góra bardzo mocno mi się wzmocniła i czuję tutaj zapas. Jeżeli chodzi o same trzymanie sztangi, więc myślę, że te fronty fajnie to wszystko dopełnią i wzmocnią, dobudują siłę wobec całego przysiadu, który i tak w sumie wrócił już praktycznie, bo mój rekord w przysiadzie high-bar z ostatniego treningu, który robiłem nim, to było 140 na 8 i to jeszcze w dwóch seriach, więc tutaj 5 kg różnicy, aczkolwiek te dwie serie siadów robiłem po zarzutach, więc tylnia taśma była zmęczona, więc na pewno wynik troszeczkę się zaniżył. Ogólnie rzecz biorąc, w high barze troszeczkę mi słabiej idzie akurat. Low bar jest moją mocniejszą stroną, ze względu na to, że mam taki po prostu układ kostny, siła biodra też u mnie przeważa, no tutaj akurat to się cechuje silnym martwym. Akurat rekord właśnie przysiadem low bar w jednym z vlogów, co nagrywałem niedawno, to było 151 na 8, a na jedno powtórzenie rekord to już z maja, więc już dosyć dawno temu sprawdzałem, to było 190 kg. Myślę, że jak po zawodach wezmę się porządniej za przysiad, to tam już te 200 to będzie tylko taka formalność, bo po tak długim czasie nie robieniu tego boju, tylko głównie akcesoria pod niego, plus jeszcze porządne wzmocnienie bioder poprzez pikowanie właśnie martwego i głównie jego trenowania.
No to myślę, że to też fajnie się odbije na przysiadzie. Właśnie co do tego high-bara, akurat to on jest u mnie słabszy, aczkolwiek to jest taka ogólnie reguła, że u większości osób low bar będzie silniejszy, aczkolwiek no jak to mówię, to jest tylko reguła, są tego wyjątki. Mam znajomych trenujących, którzy są silniejsi w high barze. Low bar im aż tak zbytnio dobrze nie idzie. Z reguły to jest jakieś od 5 do 10% różnicy w ciężarze, więc w sumie dosyć sporo. W moim przypadku no to około jest 10 kg, przy tam 140, czyli przykładowo osoba, która robi przysiad 150 high bar, jest szansa, że dałoby radę od 5 do 10% zrobić więcej, czyli tam przykładowo od 157,5 do około 165, więc ta rozbieżność jest niemała. I potem jak wchodzimy już na większe ciężary, to po prostu ten procent już jest dosyć znaczący, bo na przykład przy 300 kg 10% to jest aż 30 kg, więc już to jest dosyć dużo, tym bardziej przy takim stopniu zaawansowania. I z tego tygodnia treningowego to byłoby na tyle. Trzymajcie się, siła z wami i do następnego.
I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola.